Witam. Jesteśmy w lesie. Położyłem teraz do czyszczenia swoje ramki po wirowaniu. Zobaczcie, nie minęło 5 minut, nawet nie. Już jest pierwsza pszczółka, już wyczaiła, coś tu pachnie. Przed chwilą była druga, ale gdzieś, patrzcie, patrzcie. Gdzieś od spodu próbuję wejść, otworzyłem. Potwierane jest także moją wlot, żeby wyczyścić. Było pole rzepaku, jest pole rzepaku, tam dalej rzepak. Nie wiem, czy będzie na wprost widać. Taki maszt. To właśnie tam jest moja pasieka. 2,5 kilometra. Tu jest taki zagajnik na górze. Tam dalej akacja. Dużo akacji. Wszędzie są akacje. Tu wywożę pszczoły. Już po tych kwiatkach, żeby w mieście ich tam nie za dużo nie było, bo ludzie różnie na to patrzą. Piękna stara lipa. Jedna, druga. Akacje. Dużo akacji. W odległości, nie wiem, zaraz wam pokażę. Bardzo piękne miejsce. Kiedyś musiało coś stać. Ktoś musiał mieć albo pasiekę, albo coś, bo miejsce jest naprawdę piękne. Naprawdę piękne. Tam na skraju lasu, jak te dwa moje ule stoją, jest 20-30 lip bodajże. Tam za busem tak samo. I kilometr stąd, w tej linii prostej, jest ze 100-150 lip. Naprawdę, bardzo z tamtego roku. I tu jest tak. Tu jest odkład zrobiony z matecznikami na wygryzieniu. Tu jest odkład ze starą matką, z tą, co tak pięknie czerwiła, która przyniosła mi bardzo dużo miodu. 10 ramek już, tak jak mówiłem dzisiaj wcześniej, odwirowałem. Dodałem dzisiaj jeszcze korpus węzą, bo targają, nie zdążą nawet odrobić węzy, a już pchają, już nektar pchają. Żeby było mało, powiem wam jeszcze tak. To pole i z drugiej strony to pole, co stał ten ul, co słyszałem ramki, jest posiana gryka. Holender posiał grykę w tamtym roku. Też była gryka do późna. Późno odwirowałem miód. Mówi, że 10 hektarów z tej i z tamtej strony razem jest 10 hektarów. No i piękna akacja.
Piękna akacja. Także jeszcze parę dni, jak już zbiorę ten miód wielokwiatowy stamtąd, przywożę te pszczoły swoje tutaj 5, 10 rodzin, 5 zostanie na miejscu, bo koło mnie też są lipy, a są akacje. Te pszczoły, które kupiłem od tego pana, 5 uli, także zostaną eksperymentalnie. Widać ślęże nawet. Dobra, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.